Wykorzystuję dni, w których się czuję lepiej i dzisiaj idziemy progresją do góry ze sztangielkami. Paweł, widzę, też odżył, bo tu już dźwiga podobne ciężary do mnie. Koledzy nam pomagają w podawaniu, nie tracimy energii, jak już wcześniej mówiłem, na zbędne dźwiganie tych ciężarów, bo mamy to w martwym punkcie, praktycznie czysty ruch do dołu, do środka, napięcie do środka, wydech na górze, ławka wąska, nie haraczemy tutaj plecami, no i maksymalnie ile się da. Ciężar ktoś odbiera, żeby nie nabawić się kontuzji. Obniżamy kąt ławki o jeden stopień i robimy rozpiętki. Przerwy wypoczynkowe w dzisiejszym dniu tylko jestem z Pawłem, więc no tyle ile przerwa i ewentualnie napicie się wody, czy tam płynów jakichś izotonicznych. Doszliśmy do dwudziestu dwóch kilo tutaj na rozpiętkach, więc sami widzicie, że to nie jest jakiś wielki ciężar. I następnie wyciskanie w poziomie ze stałym ciężarem. No ja tutaj przekraczałem jeszcze ilość dwunastu powtórzeń w pierwszych seriach, a później już ta ilość spadała, bo wiadomo, wytrzymałość, napięcie klatki rośnie, więc samoczynnie jest mniej sił. I kolejny tydzień minął. Zauważam poprawę w twardości. Jest mniej wody pod skórą. Nogi są dalej zmęczone od tego stepera. No, większą naczynienie, waga ta sama. Myślę, że kolor wiele by tutaj zmienił. Nie stosuję jeszcze jakiejś drakońskiej diety, więc samopoczucie jest dobre. Wiele osób y, zgłasza się do mnie na konsultacje. Jak y, po prostu widzicie, z tygodnia na tydzień, patrząc, można się bardzo zmieniać, co będzie później do zaobserwowania w przeciągu powiedzmy piętnastu tygodni. No, trzeba być konsekwentnym, trzymać dietę, trenować ciężko, no i liczyć na siebie.
Po skończonych aerobach schodzę, automatycznie wypijam stek kreatynowy z glutaminą. Elektrolity i B C A piłem w czasie treningu, więc już nie, nie dubluję tego w dzisiejszym dniu akurat. No, firma tutaj nie jest istotna, bo, bo każdy z Was tam będzie jakąś swoją firmę promował, ja tu nic nie promuję. Generalnie czuję się po tym dobrze, nie podlewam jakoś. Nie ma co liczyć też na te suplementy, że one dają jakiś super efekt. No, glutamina wiadomo, wzmacnia organizm, uodparnia, jest jakimś tam aminokwasem niezbędnym. Stosuję B C A, zwykłe aminokwasy, serwatkę dobrej jakości, jakiś taki, taki czasem właśnie przedtreningowe, takie pobudzające, choć rzadko, bo potem mam lekką zwałę i wolę, wolę się tutaj dostosować, wyspać i no, nie, nie narzucać sobie potem tempa, żeby po prostu nie mieć, nie, nie mieć debet taki energetyczny, bo jednak te środki ciągną za sobą bardzo, bardzo dużo energii. Wypijam to dość szybko, idę się kąpać i później przygotowuję sobie jedzenie. Już to mija około dziesięć do piętnastu minut. Pokażę Wam taki nasz kącik w pracy. Tutaj około dwieście do dwustu dwudziestu gram kurczaka kładę do kombiwaru. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to jest to taka maszyna ala, no, można powiedzieć Prodiż, ale to nie jest Prodiż, tylko dająca dość duży żar z, z góry. Mięso się bardzo dobrze robi, jest mokre. Stosuję ryż jaśminowy, mam specjalny garnek do gotowania ryżu. Włączam go. On też potrafi utrzymywać ciepło tego ryżu, jeżeli się go tam zaprogramuje odpowiednio. No ja tam wolę jeść na bieżąco gorące rzeczy, jeżeli mogę oczywiście, bo zimę się już w życiu najadłem na jakichś podróżach i, i tam na, jak stałem gdzieś tam na bramce, czy gdziekolwiek przebywałem nawet w dyskotekach. A tu nastawiam sobie to na dwadzieścia minut, praktycznie tyle samo robi się ryż i mam posiłek z głowy.